Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w Medal of Honor dwa tysiące dziesięć. E, Kontynuujemy sobie, właściwie rozpoczynamy trzecią misję w grze. Okej, godzina trzecia dwadzieścia trzy, jesteśmy w Gardes, sektor któryś tam. Diabeł, a fosfora, aha, czyli teraz wcielamy się w drugą postać.
We ready to roll?
Let's roll.
Tariq says we should be clear through Menjiwar, but he said the Taliban are moving into the hills. Mission is to get to O P Clementine. The route is loaded to our G P S's. Looks like we got some squirrely terrain ahead, so eyes open. If something doesn't look right, I want to hear about it.
Roger.
Roger.
Questions, gentlemen? Okay, let's rock and roll. Vegas and I are splitting off south of the Wadi.
Roger. See you on the other side.
Have a good one.
No dobrze, dostań się na posterunek, okej.
Deuce, stick close.
Dobra, W, aby przyspie... O, okej, będziemy jechać na kładzie, fajnie. To mnie się podoba, myślałem, że nie będę nic sterował, a jednak, także spoko.
The Wadi should for a while.
Y, aby zmienić osprzęt optyczny, co do cholery? Aha, że dobra.
Steady speed, guys. Maintain your intervals.
<laughs> Pod spacją mamy drifty. A jedna rzecz, pisaliście mi w komentarzach, czy nie mógłbym napisów powiększyć w grze. Niestety, ale nie da rady. Przynajmniej z tego, co ja wiem, niestety jest to niemożliwe. To no, te małe napisy wynikają z tego oczywiście, że gra była przystosowana do rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. My nagrywamy ten let's play w rozdzielczości dwa K, więc...
Truck. Slow, go soft. All right, let's go soft. Lights out.
Okej, okej. Więc niestety, ale tych napisów no nie jestem w stanie powiększyć w żaden sposób.
We're clear. Get on the gas.
Zdaję sobie sprawę, że one są dosyć małe, bo nawet jak ja gram na dużym monitorze, to dla mnie jest to mało, a co dopiero dla was.
They were riding low, probably full of supplies and weapons. What's your recommendation? Let's find them, track them, and develop the situation. They'll lead us to more bad guys. Roger that.
Ale niestety właśnie nie jestem w stanie nic z tym zrobić.
Wilco.
Chyba że macie jakiś patent wy na przykład, jak można powiększyć napisy, no to jak najbardziej piszcie. Ale mówię, ja osobiście nie mam pojęcia, jak to zrobić, jeśli w ogóle jest to możliwe, ale wydaje mi się, że nie.
Deuce, we're near the checkpoint. Super quiet.
No to byś zgasił te światła, te ancymonie, jak ma być cisza.
Soft. Lights out.
No, ja pomyślałem szybciej od niego, widziałeś? Wyprzedziłem skrypt.
These, we're on foot for now. Panther, we're on foot. Proceeding to north side of village to get eyes on the situation. Roger. We're just outside the poppy field. Once you have eyes on the compound, cover us. We're gonna cross to the wall.
Make it fast, those trucks were in a hurry.
No dobra, to zejdziemy kiedyś z tego kłada? Yy... Halo? Co się dzieje? Yy... Andrzej, <laughs> jedziemy czy co? No mieliśmy zejść, tak? A czemu nie, nie schodzimy? Halo, halo? O co chodzi? No panie Jacku, no i co, znowu się skrypt zaciął? Noż to cholery jasnej, no <laughs> ja pierdzielę, do co wy składa nie umiecie zejść? Ancymony? O co chodzi? Nie wiem. Ja mam zejść E, spacją, shiftem, nie wiem, Y-iem. Nie no, pod Y mam ten sprzęt optyczny, ale... No kto wizję? No o kij chodzi? Halo? Ej. Dobrze, czytajmy w takim razie punkt kontrolny i miejmy nadzieję, że to zadziała. Ja pierdzielę, co za... Po prostu nie mogę z tymi skryptami, naprawdę. Czemu mi nigdy nie działa strzelanka żadna normalnie? Zawsze jest z tym jakiś problem, no.
Lights out.
Raz nie ma windy, raz kład nie działa, ja nie wiem. No stoję, stoję, Andrzej, no. Nie rozumiem, naprawdę. Czemu mi żadna gra nie może normalnie działać na let's playu, nie? Ja zawsze, po prostu zawsze muszę mieć jakiś przypał. Z niedziałającym skryptem, z tym, że coś się nie wczytało, coś się zbugowało. Zawsze, po prostu zawsze.
Let's find them, track them, and develop a situation.
Tak jak kiedyś mi ktoś napisał właśnie w komentarzach, że mam naprawdę niezły talent do bugowania gier, to jest prawda.
Go soft on approach.
To to mógłbym myśleć, że mam talent.
Wilco.
I tak by wszedł do komisji, dzień dobry, ja do komisji, co to, to nie matura. Wyszedłbym na scenę i tak, dzień dobry, ja tutaj w sprawie, prawda, tego, że mam zarąbisty i oryginalny talent, a jakiż to, a umiem psuć gry. <laughs> To by było coś. To by było oryginalne.
Super quiet.
O kurde, ale mnie miotło. Dobra, tam absolutna cisza, to byś...
Let's go soft.
To by niech ten zadziała. Eee, zejście składa.
We're here. Stash the A T Vs. We're on foot for now.
O, widzicie? Nie załadował się skrypt.
Foot. Proceeding to north side of village to get eyes on the situation.
Roger. We're just outside the poppy field. Once you have eyes on the compound, cover us.
Co za chamstwo.
We're gonna cross to the wall.
Zabezpiecz teren posterunku, no dobrze.
Make it fast. Those trucks were in a hurry.
A Dusty chyba jest na okładce medala, co?
Compound wall.
No, wygląda podobnie. No dobra, tam są chyba nasi, tak? A my co, idziemy dalej? No bo ja muszę zabezpieczyć kompleks, no rozumiem, tylko trzeba tu jakoś się dostać. Nie wiem, gdzieś tu wejdę z buta czy coś? Może ja źle zrobiłem. Yy, Dusty, gdzie jesteś? Dusty? Dobra, jest, ale no co mam zrobić teraz? Ja tu nikogo za bardzo no nie widzę. Halo.
Shit, game on. Let's go home.
Dobra, musiałem po prostu chyba striggerować akcję. Dobrze. Okej, leży. Tylko że ja za bardzo... Kurde, czekajcie. Mam pod Y dalej tą noktowizję? Mam, dobra.
D, get to cover.
Myślałem, że to tylko na kładzie. No chowam się, chowam, spokojnie.
Panther, you and Vegas are clear. Roger. Moving.
D,
Let's find a way inside the compound. Follow me.
Mhm, oczywiście. Doprowadź, Dusty. No ty idziesz, czy co ty robisz? <laughs> Ja pierdzielę, nie mogę z tymi postaciami, no co jest? Miałeś prowadzić, gamoniu. No idziesz ty, czy co? Nie wytrzymam. No Andrzej, ty robisz coś? Czy się zaciąłeś? Znowu. Chłopie, już cię nie lubię, zaciąłeś się już chyba trzeci raz. No co on robi, ty? Co ty robisz, gościu?
Friendly, friendly!
Nie, nie wytrzymam. <laughs> Chłop będzie moonwalka robił od drzewa do kamienia. Dobra, czekajcie, musimy znaleźć tu jakieś wejście, bo naprawdę ja, ja nie wiem po prostu, o co chodzi z tą misją, ona jest zepsuta. Żaden skrypt tu nie działa, no halo. Nie wytrzymam zaraz, no dajcie wejść tutaj. Kurde, no. Nie, no słuchajcie, chyba musimy znowu wczytać, bo nasz kolega się trochę tam zawiesił w czasie, w czasie i przestrzeni. Noż ja pitole, Andrzej. Co ty robisz? Miałem iść za tobą. Halo. No gościu.
Here, make 'em count.
Nie, to jest po prostu... Nie, to, ta gra to jest żart chyba jakiś w tym momencie. <laughs> Nie mogę. Po prostu... Ja pierdzielę.
Get eyes on Panther and Vegas, near the compound wall.
Mhm.
Moving.
Dobra, ale przynajmniej obserwuję teraz moich. Bo wiem, gdzie są w końcu.
Dusty, we got a gizzy in the tower. Deuce, get eyes on the tower.
No zdjęty już.
Vegas are clear.
Ej, ale w ogóle... Co jest do cholery? Przed chwilą ta misja inaczej wyglądała. Tych w ogóle nie było.
Let's find a way inside the compound.
What the f...
Follow me.
Dobra, nie wiem, to po prostu, nie wiem, ta misja jest jakaś popsuta, a teraz nagle wszystko działa. Masakra. Dobra, no, no właśnie tędy, Dusty, chciałem przejść wcześniej, wiesz, wyobraź sobie. Tylko coś mi skrypciki nie pozwoliły. O, żeś go zdjął, a się rozkraczył. Dobra, prowadź dalej. Ja się, ja się boję ich wyprzedzać, bo... Mm, halo? <laughs> Gościu, nie żartuj, że się znowu zaciąłeś, bo się zastrzelę chyba. Dobrze, może idźmy my w takim razie. Już walić tego Dusty'ego. Dobra, udało się.
Double D, this place is crawling with Taliban. Maintain your noise discipline.
No ta, no zauważyłem.
We're moving through the building, going upstairs.
Look for us up top.
Mhm.
Deuce, clear that building on the left. I'm going right.
No w sensie, że otwierasz to przejście, czy co? No bo ja tu już, ja tu już wszedłem i wyczyściłem.
Get to the window.
O! Leży. A jak on tam przeszedł? On otworzył tą bramę, czy jak? Nie, what the f...
You're right.
Którędy on przeszedł, halo? <laughs> Co się dzieje w tym odcinku? Nie rozumiem. Wyskoczę tędy? Chyba nie za bardzo. Ej, Dusty, jak ty żeś tam przeszedł, powiedz mi? Jaką tajemną sztuczkę? Nie, to jest jakiś żart. Jak on tam przeszedł, ja chcę wiedzieć. Naprawdę, niech mi ktoś po prostu napisze, jak on tam wlazł. Bo ja nie mam pojęcia, no przecież brama była zamknięta, co on przeskoczył to czy co?
Clear.
No, teraz mi otworzył. Okej, nie, naprawdę, nie mam pojęcia, jak on się tam znalazł. Jest to nielogiczne, przynajmniej dla mnie.
Dusty, cover the door.
Roger. Bingo. This looks useful.
Sure does. How's your Russian?
Touche.
If these are enemy positions, we're gonna be real busy. Jimmy, Panther, things have changed. Looks like the enemy are in the mountains, and there's a lot more of them.
Roger. Listen, Flag wants to send in the Rangers ahead of plan.
Not advisable. The reality has changed. Plus, Task Force Rebel is going in tonight.
That general's nine thousand miles away and he's calling an audible.
He doesn't want the Afghans. He wants our guys on the ground.
He needs to listen to the guys on the ground. It's find the bad guys, kill the bad guys. It doesn't work real well the other way around. Stall him.
Roger. I'll do what I can.
What do we got? More bad guys to kill. Trucks are full of them. That's why we're here, ain't it?
True. Let's move out. Grab that radio.
Roger.
Aha, czyli wracamy do kłada, okej.
We are clear. Deuce, continue on your route. You have to go through Menjiwar. Expect company.
No dobra. To zawijajmy stąd w takim razie.
We're taking the high road.
Come on, D. I know the way out.
E, a gdzie... E, czekaj, co? Ale gdzie wy jesteście? Nie no, zniknęli, nagle przeszli przez mur. To nie no, o co chodzi? <laughs> Czemu oni wszyscy znikają? Halo? Tędy? O, nie, nie wiem, jak ty się tak szybko tu przeniosłeś, stary? Odwróciłem się tylko na sekundę. Nie wiem, czy ja po prostu jestem tak tępy i nie umiem w to grać, czy naprawdę ta gra jest tak pogliczowana? A jak się wsiada? Dobra. Okej, okay, idź za Dustim do Mędziawaru. Dobra, właściwie jedź powinno być napisane.
Hang on, Deuce.
No trzymam się, trzymam, spoko. Ja na kładzie kiedyś dużo jeździłem. Także ogarniam co i jak. No w sumie pojeździłbym na kładzie. No, zawsze to lubiłem. Dobra, jakoś przyspieszyć być może się da, nie za bardzo. Ostro w lewo powiadasz? A nie aż tak ostro. Jak na pełnym gazie skręciłem. Dobra, mam nadzieję, że Dusty się nie zbugujesz już tym razem, bo naprawdę, ile mieliśmy błędów jak do tej pory? Trzy? W tej misji? No to powiem wam dużo, <laughs> jak na tak mały czas. Naprawdę. Ja nie wiem, czy po prostu programy do nagrywania w jakiś sposób bugują grę. Może o to chodzi, że program zewnętrzny działa i to stąd te błędy, ja nie wiem.
Drop, Deuce.
Chociaż nie powinno to raczej e, wpływać na jakieś tam oskryptowanie produkcji, no raczej nie. Tak już nie wiem, szukam jakiegoś takiego e, nielogicznego wręcz do wyjaśnienia, ale tak to wygląda. Ja raczej jak nagrywam, to nie mam aż tylu błędów w grach. Nie wiem, o co chodzi. Błędy mnie po prostu lubią.
There's Taliban movement right in front of you.
Wilco, D, off the gas. Panther's got something.
Dusty, get eyes on that village ahead. We're right above them. We take pot shots from here and we're blown. Have D take them out.
D, get the Barrett out.
Dusty, can you see that guy outside the hut?
Ulala.
P I D.
Terminate.
Wilco, D, six zero zero meters. Wind out of the west, five knots. Nice shot. He's done. We got another target. He's moving. You're gonna have to lead him. Easy, D. Kill shots, not quick shots. Dusty, we got a gizzy in the tower. Got him. eleven o'clock. Take him out, Deuce.
Aha, tam jest, dobra, widzę, widzę, widzę.
Switch over to thermal and you can see his feet. Settle down, D. Exhale.
Oho, chyba mi nie siadło.
Good kill.
Dobra.
Shit. Eyes on the tower. He's moving at a good clip.
Roger, I see him. He knows something's up. Deuce, the tower.
Ale co na wieży? A, tutaj.
Goodbye.
Dobra, ładnie.
On that bone.
Double D, pack it up. We have eyes on the trucks.
Deuce, let's move.
No dobra, już jadę, jadę.
Right into them and you are.
It looks like they're making a pit stop. You're gonna mark the trucks as I R beacons and continue to Clementine.
Nice. We get spotted and we're going hard, Panther.
Roger that. Keep it quiet as long as you can. We don't want to compromise the mission.
Wilco. D, stop. We're on foot from here.
No spokojnie, panowie, byle żebyście się nie zgliczowali, będzie okej.
Doors.
A czemu mam oznaczonego tego kłada? Dustiego gdzie wywaliło? Tutaj. Poszukaj ciężarówek w wiosce. No dobrze, dobrze. Jak najbardziej.
Hold up. There's one truck and multiple targets. Let's move up. Don't jump the gun, Deuce.
Ale co ja mam się ogarnąć? Przecież umiem. Aha, zaczekajmy, dobra, dobra. No dobrze, no to poczekam.
You're full, son. Use what you got.
Ale to będziemy tak tysiąc lat czekać, nie lepiej zaatakować?
Damn it! Heads down!
O kurde, chyba nie było lepiej zaatakować, słuchajcie. <laughs> No trudno. Aha, no to pozdrawiam, dostałem strzała, ale nie wiadomo skąd. Z- żeby z dołu mnie tak dziabnął? Nie wydaje mi się. No dobra, no ale to ile będę miał jeszcze czekać, aż oni tam się rozejdą łaskawie? Najgorzej, że nie mogę się wychylić za ten murek, bo mnie od razu zobaczą.
There's one truck and multiple targets. Let's move up.
Nie wiem, czy nie lepiej by było po prostu ich tak znienacka zaatakować full auto z Dustim. Byśmy ich szybko zdjęli i tyle. Ale ty nic nie widzisz, stary, przez to. Czy widzisz? No coś tu widać. Oni mnie nie zobaczą, prawda? Mogę sobie wstać. Chyba tak. No dobrze, to zaczekajmy. Dobra.
We're clear. They're gone. Take out the guy in the doorway. Damn it! Heads down!
Cicho, cicho. No jak on mnie tak szybko zauważył? What? No co się dzieje? Aha. Ej, to jest tak chamski skrypt, żeby to przejść w dokładnie taki sposób, jaki twórcy przewidzieli, naprawdę. No ale kurde, no jak ten gość mnie tak szybko zauważył? Nie zdążyłem się ruszyć nawet.
And multiple targets.
Dobra, już to mówiłeś, synu, trzydzieści razy. Boże, to za głupia misja. Ciągle coś nie działa.
Let's wait for them to separate.
Nieustannie jest coś nie tak. No dobrze, to poczekajmy. Później pójdziemy z Dustim. No co się patrzysz na mnie tymi oczami swoimi śli ślipiami pięknymi, no przez te okularki, no co, no co, ale masz brodzinę, synu. Powiem, tak, powiem ci, wyhodowałeś sobie jak, wyglądasz jak rok trochę.
We're clear. They're gone. Take out the guy in the doorway.
Zdjąłem. Dobra, zdążyłem.
Truck. Watch my six.
Na szóstą, a nie mam zegarka, synu. A to chyba tutaj, tak? Nie, spokojnie, szósta to z tyłu, wiem.
Panther, one truck marked.
Oho, moi drodzy, poczekajcie, mam ważny telefon. Okej, przepraszam was za to cięcie, już jestem.
Roger, Dusty. Good luck.
Likewise. Come on, D. One down, two to go. No time to hide the bodies. Just move quickly and we're out of here before they find them.
Dobra, jasne, stary. Nie ma problemu. Tyle, żebym nie odwalał maniany i żebyś się nie zgliczował, to będzie dobrze.
Shadows, we can do this quietly. They don't need to know we're here.
Mhm, no i co? Idziemy czy czekamy? O kurde, dobra, dobra. Lepiej, lepiej się schować, bo serio, oni są coś tacy oskryptowani, że nas...
Moving left.
Gdzie ty masz czysto niby? Aha, bo oni się odwrócili, tak? No, czy to jest czysto, to bym się kłócił, stary, wiesz? Dobra, lećmy dalej.
Got two targets. You take one, I got the other. Enemy down.
Okej, nice. No to dawaj, przemieszczaj się, przemieszczaj.
Bird's eye view. Hang on.
Okej, niech będzie, zaczekam, zaczekam. Bo rozumiem, że nie wejdę tam za nim za bardzo.
Truck, fifty meters ahead on your ten o'clock. You're clear.
Mhm, czyli dobra, ja muszę tu podejść. No i co? Muszę iść dalej po prostu, tak?
He's down.
Cio.
Now you're clear.
Okej, to obczajmy tą ciężarówkę. Umieśćmy znacznik.
Hold D. You got company. Take out one, I got the other. Target right.
Dobra, zdjął. Już myślałem, że mu się nie uda.
Now get out of that courtyard.
Mhm, dobra, widzę, że mi pomożesz, spoko.
Up you go.
Dobra, dzięki za asystę. I ruszajmy dalej, bo jeszcze jedna ciężaróweczka nam została.
And stay quiet. We can do this without trouble.
No to będziesz prowadził, czy... Ja sam muszę się tu ruszyć? Tam muszę iść, dobra.
D, hold. You got targets coming around the corner.
Dobra, poczekajmy. Mhm, okej, dobra. No powiedzmy, że czysto, chociaż ja bym się nie przemieszczał w tym momencie. Trochę ryzykowny.
Got a guy in that hut at twelve. He's alone.
Dobra, ja bym chciał go... O, dobra, chciałem go od tylca nożem, ale zapomniałem, jak się bije kolbą, pozdrawiam. Dobrze.
Mark that truck and let's get out of here.
Mhm, taki jest plan, panie Dusty.
Well done. Now get over here.
No dobra, i teraz musimy się na spokojnie wrócić. A zauważą mnie, jak ja przejdę sobie... Tutaj? Nie, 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 nie! Ja pierdzielę. Eee. Serio? Ale to jest niemożliwe, no ja tu tak szybko ginę, to jest... No nie da się tak szybko zareagować. Ja pierdzielę i od nowa, no serio, nie mogli dać checkpointa po umieszczeniu nadajnika. Irytuje mnie ta misja już.
D, hold. You got targets coming around the corner.
Dobra, poczekajmy. Tylko w takim razie się zastanawiam, jak ja miałbym się wrócić do Dusty'ego, żeby mnie nie wykryli. Bo poszedłem dosłownie tą samą drogą, którą przyszedłem.
Move.
Może no tam, okej, no wszedłem stamtąd, ale no to myślałem, że nie będzie to miało aż takiego znaczenia, te kilka metrów. Dobrze, więc wrócimy się dosłownie tą samą ścieżką, którą żem przylazł.
He's alone. He's done.
Ale jakaś irytująca jest ta misja, nie podoba mi się. W sensie, e, doceniam, że zrobiono taką misję po cichu, skradanie, no, noc, klimacik i w ogóle, ale coś to coś, no nie działa tak jak w Call of Duty.
Get out of here. Now get over here.
No dobrze, to wróćmy się tędy, niech będzie. I tam muszę skorzystać z pomocy.
Stop right there. Target right.
Leży już. No dobrze, miejmy nadzieję, że już tutaj nikt mnie nie zauważy. Chyba nie. Dobra. Ej, what? A, dobra. <laughs> Dusty się nagle magicznie pojawił. Witam cię serdecznie.
Dusty, you guys have more company. Stay stealthy.
Wilco, Panther. In here, D. Clear. Move.
Mhm. Dobra, lećmy. Oho, gamonie.
More targets. This ain't gonna be quiet. On you, D.
Aha, czyli po prostu mam ich ściągać. Dobra, chyba siadło. A gdzie jest Dusty? A tutaj, dobra. Abyś mi trochę pomógł, stary, co? No po nich ty. Stoisz sobie z tyłu, nawet nie pomagasz. Po nich. Wszystko muszę za ciebie robić. No ty mi tylko otwierasz drzwi. Dawaj, dawaj do góry.
Mm, mamy czekać, czy co? Nie wiem, może pójdę kawałek do przodu.
Hold D.
Aha, czyli miałem, dobra. Czasami te postacie tak w taki dosyć drewniany sposób się zatrzymują i nie do końca wiadomo yy, o co chodzi. Czy ty masz stać, czekać, czy masz iść, czy on ci coś zaraz powie, że masz, nie wiem, jakiś rozkaz zaraz dostaniesz.
Roger.
Nie jest to najlepiej zrobione.
Five enemy K I A. Trucks marked with I R beacons. We're moving back to the A T V hide site.
Sounds good. No time to waste. Reaper three one is in the air. We need to get to Clementine.
Roger. D.
Po prostu, wiecie, trzeba tutaj łazić za tymi postaciami jak za rączkę.
I'm sneaking by these guys. On you, D.
Dobra, leżą. A, nie leżą. Proszę umierać tam. Dobra. Także no doceniam, że twórcy nam chcieli przygotować taką misję skradankową, ale no mówię, nie działa to jak w Call of Duty. Za tymi postaciami naprawdę jak za rączkę trzeba chodzić. Mimo że tak w takim kodzie poruszamy się też oczywiście po sznurku skryptów, no to aż tak to nie wygląda. Dobra, rozumiem, że tutaj, tak? Dobra, to boostuj mnie, kolego. Ja cię zaraz podciągnę, czy nie muszę? A ty sobie sam poradzisz, dobra, ty jesteś silna, niezależna mężczyzna. Dobrze, dobrze. Tak ma być. To jest zabawne, bo ta misja, podejrzewam, jest pewnie dwa razy krótsza niż czas, w którym ją ograliśmy, tylko błędy, yy, musy wczytywania punktów kontrolnych przez te glitche. Dobra. Jesteśmy na kładzie. Dąż do drużyny, okok.
Panther, we are rolling. Roger. Deuce, get on the gas. Next stop, Clementine.
Aha, to jeszcze do tej stacji Clementine jedziemy, dobra. Czy tam posterunku, przepraszam. No dobra. Dawaj, dawaj, Andrzej, prowadź. Nazwiemy go Andrzej. Myślę, że no, do wszystkich możemy mówić Andrzej, to jest takie, wiecie, imię uniwersalne, każdemu pasuje. <laughs> Ale zapierniczamy jakieś trzydzieści pięć mil chyba na godzinę. Dobrze, dobrze. Chociaż nie, to by wyjęło trzydzieści pięć mil, taki kładzik? Chyba nie. Nie wiem, czy to jest w kilometrach ten zegar, czy w milach. Ale z górki! Uhu, jedziemy! Pościgałbym się z Dustim, ale no. Ale skrypciki. Chociaż może go tutaj wyprzedzimy. Kurde. Wow, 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 wow. Dobra. <laughs> To, nie, dobra. Nie bugujmy tej gry.
Hang on!
No trzymam się, trzymam. Ło, shit. Ale lecimy.
Slow down, D. We're here.
Panther, we are at the O P.
I have eyes on you.
Deuce, need you to hide and booby-trap the A T Vs and occupy the O P. Welcome to Clementine. Let's get set up. We're on foot from here.
Jimmy, Panther, Wolfpack is in position. Table is set, waiting for the dinner bell.
Roger that, Panther. A C one thirty Reaper three one on station at ten mics. Contact them on this push in the green.
Wilco, Jimmy. What's Neptune's status?
Neptune is just outside O P Dorothy. Reaper three one will service your targets, then Neptune's.
Roger, Jimmy. We're standing by.
Mother, we are at H hour minus two. What's the situation there?
We have an unexpected guest. Hold the reservation.
Okej, moi drodzy, z racji tego, że tutaj rozpoczynamy sobie już kolejną misję, to myślę, że nią zajmiemy się w kolejnym odcinku, a tymczasem już wam podziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Trochę śmiechowy odcinek z racji na te błędy i takie moje, powiedzmy, wyprzedzanie trochę tych skryptów, ale mówię, tutaj gra ym, nie tyle, że prowadzi nas po sznurku oskryptowań, tylko tak bardziej każe nam łazić naprawdę za rączkę za naszym towarzyszem i to jest takie brak tutaj takiej niezależności, że ja, a ja chcę sobie postrzelać, to sobie postrzelam, ale nie mogę. No muszę czekać na to, co mi rozkaże mój zgliczo-, zgliczowany towarzysz, więc trochę śmiesznie. No ale dobra, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku z Medal of Honor. Na razie.